Drogi Koziorożcu, zastanawiamy się dzisiaj, co możesz zmienić albo ulepszyć w okresie nowiu księżyca, który zaczyna się szóstego października. I mam dla Ciebie kartę Króla Mieczy. Możesz być w tym czasie, w tym mniej więcej tygodniu od szóstego w takiej energii. No i tu powiem przekornie, to jest taki władca, taka osoba, która jest dojrzała emocjonalnie, ale nie potrafi tego słowami yy, okazywać. Czy nie kupuje kwiatów, nie pada na kolana, tylko czynami, czyli tym takim mieczem. No i czasami niestety ze względu na swoje usposobienie potrafi też ranić, czyli jest cieplutki albo cieplutka w środku, ale na zewnątrz taka trochę chropawa ta osoba. No i powiem też przekornie, że moi najmłodsi słuchacze, subskrybenci mają około dwudziestu pięciu lat i już nawet wtedy uważam, że nie da się zmienić e, tej cechy charakteru, więc jeśli, drogi Koziorożcu, taki i taka jesteś, to po prostu pracuj nad tym, żeby tym mieczem jak najrzadziej, że tak powiem, wywijać. A poza tym bądź sobą. Dobrego nowiu, drogi Koziorożcu, i nie tylko.